Pierwsze pytanie. Jaka jest najstarsza rzecz w Twojej szafie? I zastanawiałam się długo, otworzyłam szafę. Pierwsze, co w niej zobaczyłam, to wino, <laughs> ale stwierdziłam, że tego nie pokażę. I przygotowałam sobie tutaj piżamkę, którą mam do dziś i przysięgam Wam, że ja w niej codziennie, no może nie codziennie, ale bardzo często w niej śpię. To są takie spodenki, tu na tyłku już wytarte, z dziurami, ale naprawdę uwielbiam tą piżamę i przysięgam Wam, że ja w niej chodzę, mimo że mam ją z 10 lat, może nawet więcej. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ja naprawdę nie potrafię jej wyrzucić. Kolejne pytanie, jaka jest najnowsza rzecz w Twojej szafie? Jeśli oglądałyście filmik z paczką od mojej siostry, to wiecie, że dostałam od niej bluzę z Gapa, bluzkę z Gapa, spodenki Uno momento z Primarku i do tego jeszcze dostałam buty również z Primarka. Więc to są moje najnowsze rzeczy, nic nie kupowałam. Zresztą powiem Wam szczerze, że ja nie chodzę jakoś tak bardzo często na zakupy, a jeśli już idę, to mam takie wymagania, że nic nie mogę kupić, żal mi jest pieniędzy, jak widzę, że te rzeczy są strasznie drogie i po prostu czekam na przeceny, które będą już niedługo. Kolejne pytanie, jaka jest najdroższa rzecz w Twojej szafie? Tak patrzyłam na tą szafę i próbowałam się doszukać jakiejś takiej drogiej rzeczy i powiem Wam, że nie mogłam nic takiego znaleźć. Mam wszystkie rzeczy raczej z H&M-u, ze Stradivariusa, z takich zwykłych sklepów sieciówek. Nie mam chyba nic takiego drogiego. Jeszcze tak patrzę, bo mam właśnie otwartą tą szafę. Może jakaś bluza z Nike, z Adidasa mogłaby się w tym przedziale wyższych cen znaleźć. A tak to naprawdę nie wiem, co mam pokazać, bo chyba nie mam takiej rzeczy. Kolejne pytanie brzmi, jaka jest najtańsza rzecz w Twojej szafie? I zaraz potem jest pytanie, rzecz, którą dorwałaś w przystępnej, okazyjnej cenie. Więc ja pokażę po prostu te rzeczy może razem, odpowiadając na te dwa pytania, ponieważ nie będę tego rozdzielać. I pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, jest to koszula z F&F-u, którą kupiłam w Szmateksie, w second handzie, jak kto woli, która wygląda tak, jest bardzo fajna i nie wiem, dlaczego jej nie noszę, muszę do niej powrócić. No nie wiem, podoba Wam się?
Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, to jest sukienka, która ma metkę z H&M-u, ale kupiłam ją już bardzo dawno temu, jak byłam w gimnazjum w Turcji. I tam poszliśmy na jakiś taki bazarek, coś w ten deseń. I tam było bardzo dużo ubrań właśnie z metkami po jakieś naprawdę grosze. Kupiłam parę sukienek, na przykład to jest jedna. Pokazałabym Wam jeszcze drugą, ale jest u mojej przyjaciółki już od paru dobrych lat, więc Wam jej nie pokażę. Ale ta wygląda w ten sposób. Jest bardzo fajna, teraz pewnie będę w niej chodzić, jak się zrobi ciepło, bo trochę o niej zapomniałam, więc muszę do niej wrócić. Jeszcze jedną rzeczą, którą Wam pokażę, to jest sukienka, która była już w jednym tagu, chyba Kocham Wiosnę, byłam w tej sukience. I ją kupiłam na Karbucie w Manchesterze rok temu za chyba 2 funty albo funta 50. Jak szyta na mnie, naprawdę nałożyłam ją, idealny krój, idealna długość, w biuście też dopasowana idealnie, więc ona po prostu wołała, żebym ją kupiła. I jeszcze ostatnią rzeczą, jaką Wam pokażę, miałabym ich więcej, ale nie chcę przynudzać i pokazywać całej szafy, ale to będzie torebka z New Looka, którą też kupiłam, chodź tu, na Karbucie. Wygląda ona tak, tutaj jest troszeczkę zniszczona, ponieważ tutaj odpada coś, ale to wystarczy tylko przyszyć. Przyszywam to już rok, ale jakoś mi nie wyszło. W środku wygląda na nową praktycznie. I też myślę, że niedługo zacznę w niej chodzić, kiedy nie będę musiała już pakować tak dużo rzeczy na uczelnię. Fajna, pasuje praktycznie do wszystkiego, więc też będę w niej chodzić. Rzecz, która była największą stratą pieniędzy. Ja mam parę takich rzeczy, ale pokażę Wam jedną rzeczą, którą naprawdę kupiłam i nie oderwałam od niej metki do dziś, a kupiona została koło 2 lat temu. Nie pamiętam dokładnie. To są buty. I dlaczego ja je kupiłam, dlaczego w nich nie chodzę i o co w ogóle chodzi z tymi butami, nie mam pojęcia, ale zawsze przy każdym sprzątaniu szafy moja mama mi o nich przypomina i śmieje się ze mnie, że w nich nie chodzę, że leżą w szafie jeszcze z metką. Ale mam parę takich rzeczy, które kupuję i nie chodzę w tym, nie wiem dlaczego. Kupiłam te buty, no nie są przecież jakieś złe. A propos właśnie butów na obcasie, to ja mam coś takiego, że kupuję buty na obcasie, później w nich nie chodzę, ale kupuję, bo one są bardzo ładne i ja bym chciała w nich chodzić, ale Po prostu nie do końca to jest mój styl, ponieważ ja lubię tu podbiec, tu lubię podskoczyć, tu gdzieś na coś wskoczyć, szybko się przemieszczać. I czasem takie właśnie buty na obcasie mnie krępują, dlatego jak chcę gdzieś wyjść i dobrze się bawić, czy gdzieś pójść i czuć się sobą, to zakładam trampki. I chcę właśnie jakieś postanowienie noworoczne na 2015 rok sobie założyć, że będę chodzić w butach na obcasie, bo chciałabym, ale zawsze wybieram te trampki. Nie wiem, po co je kupiłam. Chciałabym to wiedzieć. Rzecz w Twojej szafie, którą każdy nienawidzi, a Ty uwielbiasz. Nie byłabym sobą, gdybym o nich nie wspomniała. Mam różne wzory, kolory. Tu jedna para, drugą mam w gwiazdki, trzecie mam takie szare, jeszcze jedne leżą w szafie i jeszcze jedne są w praniu, więc mam ich całkiem sporo. Uwielbiam. Nie wiem, czy Wy lubicie, czy nie i czy to w ogóle jest jakiś obciach nosić takie skarpety, ale ja noszę je po domu, nie wychodzę w nich przecież na pole, na dwór, żeby zaraz mnie ktoś <laughs> sprostuje. Pokaż 3 swoje ulubione rzeczy w danym momencie. Pierwsza rzecz, która jest cały czas praktycznie na mnie i uwielbiam ją, to jest to coś, taka narzutka, nietoperz, bluza, nie wiem jak to nazwać. Ma takie skórzane rękawy, nie wiem, czy to widać w kamerze. Tu ma skórzane rękawy, tutaj jest takie szare, nie ma guzików, jest asymetryczne, tu krótsze, tu dłuższe, pasuje do wszystkiego, uwielbiam to nosić, właśnie jak jest taka pogoda jak teraz, że na krótki rękawek jest za zimno, a coś fajnie by było narzucić. Fajnie wygląda i do trampek, i do butów na obcasie, które chciałabym założyć, ale nie zakładam. Drugą moją ulubioną rzeczą będą trampki miętowe. I w nich też chodzę zawsze, lato, zima, jesień. Nie no, w zimie nie chodzę, ale lato, jesień, wiosna, zawsze. I trzecią rzeczą, którą uwielbiam, to jest ta torba ze Stradivariusa, która pomieści wszystko, wszystko. Można ją wypchać po brzegi, jest fajna, ze złotymi dodatkami. To jest moja trzecia ukochana rzecz. Jest wypchana oczywiście teraz jakimiś bardzo potrzebnymi rzeczami, ale kupiłam ją też na promocji i kupiłam ją w Stradivariusie w zeszłym roku, chyba na wyprzedażach, i zapłaciłam za nią 79 zł. Więc wydaje mi się, że jest to spoko cena jak na taką torebkę, którą noszę na co dzień i czasem po prostu nie chce mi się wykładać tych wszystkich rzeczy, więc zakładam ją na każdą okazję, czy jak gdzieś wychodzę, czy na uczelnię, czy wieczorem, czy gdziekolwiek. Więc to by było na tyle, to są odpowiedzi na ten tag. I taguję na pewno Glam Paulę i na pewno Alice Vlog Channel, ale jeszcze napiszę, kogo tam taguję, może mi się jeszcze ktoś przypomni.
Więc nagrajcie ten tag, bardzo fajny, ciekawy i dużo wnoszący do naszego życia, tak. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa pa!